Ten smartwatch to bardzo ciekawa propozycja dla osób szukających urządzeń z bogatym zestawem funkcji zdrowotnych, solidnym wykonaniem i wodoodpornością. Na plus zasługuje wyświetlacz, jasny, czytelny, z dobrą reakcją na dotyk. Sama koperta wykonana jest ze stopu metali, co od razu daje poczucie, że mamy do czynienia z czymś solidniejszym. Jeśli chodzi o funkcje zdrowotne, zegarek oferuje pomiar tętna, tlenu we krwi, ciśnienia, a nawet EKG, pomiar cukru i trójglicerydów. W moim przypadku wyniki pomiarów były zaskakująco bliskie do tych z tradycyjnych urządzeń, zarówno jeśli chodzi o ciśnienie, jak i cukier we krwi. Oczywiście warto mieć na uwadze, że u każdego użytkownika wyniki mogą się nieco różnić, więc zegarek traktowałbym bardziej jako narzędzie wspomagające, a nie zastępstwo dla sprzętu medycznego. Nie mogę nie wspomnieć o laseroterapii. To funkcja, którą rzadko spotyka się w tej półce cenowej. Dwie diody emitujące światło o długości fali 650 nanometrów mogą wspomagać mikrokrążenie i regenerację skóry. No i bateria. Po 5 dniach intensywnego użytkowania zostało mi jeszcze 31%, co oznacza, że spokojnie możemy liczyć na tydzień pracy na jednym ładowaniu, a nawet dłużej przy mniejszym obciążeniu. Jeżeli szukacie smartwatcha, który oferuje dużo funkcji, solidne wykonanie i długą pracę na baterii, to moim zdaniem ten model jest naprawdę wart rozważenia.